Cześć wszystkim. Dziś na prośbę jednej z fanek strony GIS w górach chciałbym Wam przedstawić temat georeferencji plików rastrowych, np. JPEG-ów, TIFF-ów. W skrócie zaczynamy od wejścia w zarządzanie wtyczkami. Wybór georeferencera gdal, ponieważ on jest standardowo zainstalowany, wymaga tylko aktywacji, aby pojawił się w menu QGIS-a. Następnie w menu raster wybieramy georeferencer, zaczytujemy przyciskiem otwórz raster. My mamy przygotowany taki raster historyczny, będzie nam służył. Ustawiamy układ współrzędny, w jakim będziemy pracowali, w jakim będziemy podawać współrzędne punktów przez nas wskazywanych. To ma znaczenie przy mapach na przykład historycznych, kiedy możemy pracować z siatką kilometrową historyczną. Ja wskazuję układ 92, ponieważ do takiego będę dążył. Typ przekształcania, wybierzmy Helmerta lub któryś z wielomianowych. Helmerta jest najlepiej sprawdzającym się przy typowych mapach skanowanych. Metoda resamplingu, im dalej w dół, tym dłużej, ale tym lepiej. Więc w moim wypadku wybierzmy sześcienną. Musimy wskazać docelowy układ współrzędny, w jakim ma zostać zapisany raster. Tutaj starajmy się trzymać tej zasady, że w takim, w jakim jak go referencjonowaliśmy. Musi być wskazane miejsce, w którym zostanie zapisany raster wynikowy. No i na razie na tyle. Dajemy OK. Pojawia nam się ten raster. Musimy znaleźć teraz dwa punkty na mapie historycznej oraz na mapie współczesnej. Zaczynamy od tego, że w centrum Jastarni jest charakterystyczny cmentarz. Wybieramy opcję dodaj punkt. W narożniku cmentarza będziemy, ja sobie już tutaj zrobiłem punkt pomocniczy, żeby go długo nie szukać. Po wybraniu z obszaru mapy, wskazaniu na mapie uzyskujemy pierwszy punkt. Następny punkt spróbujemy gdzieś tu na końcu. Przewiniemy sobie tak.
Bór jeszcze dalej. Tu gdzieś na końcu. O, popatrzcie, tutaj są takie dwa charakterystyczne punkty, przecięcie drogi leśnej z drogą, z linią kolejową. I znowu dodajemy punkt i z obszaru mapy wskazujemy na to skrzyżowanie. Dodajemy punkt na drodze i z obszaru mapy wskazujemy skrzyżowanie. Ja tu mam jeszcze jakieś punkty pomocnicze, które sobie utworzyłem, żeby to nam szło w miarę sprawnie. Takie charakterystyczny przejazd pod dużym kątem przez drogę, przez linię kolejową. O, tutaj właśnie. I znowu georeferencer wskazujemy to miejsce tego przejazdu. Dajemy OK. I zwróćcie uwagę, w tej chwili pojawia się taki wektor, ponieważ ten punkt ma dość wysoki błąd położenia. Może to wynikać z tego, że sam przejazd kolejowy zmienił swoje miejsce w czasie, w wyniku czasu lub błędu referencji. Dodamy jeszcze jeden punkt. Będziemy widzieć, w którą stronę nam to wszystko zmierza. Zwróćcie uwagę, tutaj są takie charakterystyczne miejsca, przejazd kolejowy i skrzyżowanie. Te skrzyżowanie powinno z dużym prawdopodobieństwem być w tym samym miejscu, w którym było. Co nam to porobiło? Zwróćcie uwagę, że tylko ten jeden punkt ma bardzo wysokie przyrosty, błędy oszacowania. Spróbujmy go usunąć. Teraz porównajmy błąd oszacowania, błąd średni wpasowania naszego pliku to 11 pikseli. To nie jest źle jak na pierwsze podejście i na mapę, która jest dość, dość uboga w treści. Spróbujemy jeszcze poprawić poprzez przesuwanie punktu kontrolnego, dopasować, czy na pewno trafiliśmy z naszymi mapami. Tutaj jeszcze poprawimy. Teraz zwróćmy uwagę, co się robi na mapie. Spróbujemy porównać, czy nasz punkt kontrolny, nie ten, jeszcze jeden, tutaj był cmentarz gdzieś. No niestety mapa się wczytuje bardzo powoli. Tutaj chyba.
Teraz zwróćcie uwagę, że ten punkt powinien być w narożniku. No i spróbujmy sobie go do tego narożnika dociągnąć. No i co nam tu teraz mówi? No mówi nam, że ten punkt ma największy błąd. Mógł się przesunąć w czasie, a spróbujmy go dołączymy okno QGIS-a do georeferencera i sprawdzimy, czy no jest tam, gdzie powinien być. Dobrze, w takim razie wykonujemy przekształcenie. Strzałka rozpoczyna proces. Po zakończeniu powinnam, jeśli zaznaczyliśmy wczytanie do okna mapy, wczyta nam się automatycznie. Gdyby jednak nie, to za chwileczkę ją wczytam. I zobaczymy, jak nam wyszło wpasowanie. Dokładnie w taki sam sposób postępujemy z mapami współczesnymi, z szkicami zakładów przemysłowych, z obiektami, które potrzebujemy mieć na mapie. Nie dodało? Dodamy. I mamy tutaj, popatrzcie, już się zaczytał. No zobaczmy, jak się nam sprawuje w takim razie. Porównajmy go z mapą współczesną. Wygląda na to, że trafia dość dobrze. Jak kształty tutaj. Porównamy sobie, czy tutaj te poziomice w podobny sposób się odwzorowują. Chyba tak. Więc utrafiliśmy. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.